Cześć! W tym odcinku powiem Wam, dlaczego nauka języka jest łatwa. Czy zastanawiałaś się kiedyś, z czego składa się język? Tak na chłopski rozum. Używasz słów w danej formie i odpowiedniej kolejności. Jeszcze raz, słowa i ich wymowa i określony sposób łączenia tych słów w zdania, czyli gramatyka. Wyobraź sobie sytuację. Jest sobie człowiek, który zna bardzo wyszukane, patetyczne wręcz słownictwo w języku polskim, ale nie zna gramatyki i mówi coś takiego. Ja insynuować brak elokwencja, ni erudycja implikowałaby. A teraz odwróćmy sytuację. To człowiek, który zna najbardziej zaawansowaną gramatykę, jaka tylko może być w języku, ale nie zna słownictwa. I mówi tak. Generalnie jak poznajemy nowy język, musimy znać właśnie te dwie rzeczy. Po pierwsze słownictwo i jego wymowę, a po drugie gramatykę. Założenie jest takie, że im więcej słówek znamy i im bardziej zaawansowaną gramatykę rozumiemy, tym nasz poziom jest wyższy. Jak zaczynamy uczyć się słówek, zwykle są one podzielone na kategorie. Takie najbardziej podstawowe to na przykład te związane z domem, zwierzętami, środkami transportu itd. W szkole zwykle poznajemy te najbardziej podstawowe terminy, a dopiero później, na wyższych poziomach, zaczynamy uczyć się bardziej szczegółowych słówek. Na przykład już nie tylko samochód, ale również kierownica, skrzynia biegów czy nawet lewarek. Podobnie sprawa się ma, jeśli chodzi o gramatykę. Możemy poznać zwykły czas teraźniejszy i ewentualnie jakąś konstrukcję, która podobnie jak czas teraźniejszy wyraża teraźniejszość. Możemy poznać jeden albo dwa czasy przyszłe, jeden albo dwa czasy przeszłe i kilka podstawowych konstrukcji. Ale również możemy poznać bardziej zaawansowaną gramatykę. Problem polega na tym, że sama musisz wiedzieć, na jakim poziomie chcesz poznać język, gdzie już jesteś i ile jeszcze ci brakuje, aby ten pułap poziomu języka, który cię interesuje, osiągnąć.
Poziom podstawowy obejmuje najbardziej podstawowe słownictwo i gramatykę. Poziom średnio zaawansowany to słownictwo, którego używamy już nie tylko na co dzień, ale może dotyczyć również terminów mniej spotykanych. Co do gramatyki, to jesteśmy w stanie zwykle powiedzieć wszystko to, co mamy na myśli, czasem trochę upraszczając. Dopiero poziom zaawansowany to swobodna komunikacja, czyli użycie dokładnie tych słów i tej gramatyki, którą chcemy użyć i już nie musimy nic upraszczać. Nauka języka jest czasochłonna, ale nie jest trudna. Wystarczy nauczyć się ograniczonej liczby słownictwa i ograniczonej liczby reguł gramatycznych.